Stachu? Czy, a, stachu? Nie. A, a, ten, a, a kto to, mówi? A kto mówi? A kto przy telefonie? A i to jest Jaska. Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali? mój las wyciągną po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Gdybym mój tego skór wysynowi działał pojechał, bo goż sz... lat jasny trafi, krew nagła żaleje. A u nas, jako cholera jechać do lasu i to, nasz las. co to mówi? Kurwa ja ci dam kto to mówi. Aż bo ślad jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa wasza zajebana mać była. Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam co ty chcesz. Ja ci dam kurwa gdzie pieniądze są za las. Co ty chcesz? byśmy myśmy byli tylko na 50-leciu. Kurwa ja byłam, ja wiem gdzieście byli, coście robi, Ja ci kurwa dam 50-lecie, ja wam wszystko dam, aż z jasna no. ja wie. Dajcie mi pieniądze, to kurwy syny jasne, pierony zalewane, siarkistek, kurwa, żeby was pierony łagniście siarkistek to was u... u, u.